Plaża, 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 tu zawsze się coś zdarza. Urlop trwa w najlepsze, bo świeże tu powietrze.
Wydupcam!
Plaża, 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 uśmiech w komentarzach, na fejsie fotoski, każdy na nich boski.
Nara! Stary jedzie na wakacje.
Dobra, zamknij pysk.
Pedały! Pedały!
Łe!
No dobra, no! Ale porobiłem leszcze, co?
Kurwo jebana pierdolona, złożę cię jak scyzoryk. Wypierdalać, kurwa!
No ale co za szuja! Kurwa,
Za kurwa w tym czerwonym, ty! No rozjebało go? No nie! Co to jest?
Jeden strzał, żegnam.
Kurwa pedale zajebany, kurwa w tym czerwonym, kurwa pongowski.
Siemaneczko, chcesz dostać skiny za darmo? Sprawdź GoCases. Łatwo pobierz aplikację z marketu, wykonuj proste zadania i zarabiaj punkty. Użyj punkty, aby otworzyć dowolną skrzynkę i wypłać skina, którego udało Ci się zdobyć. Nie musisz logować się za pomocą platformy Steam. Używaj własnego trade linka i odbierz skina w dosłownie kilka chwil. Nie zapomnij skorzystać z kodu cycu, aby dostać bonus punktów. Link do aplikacji znajdziecie w opisie.
I taki kałaszek. Stój, bo strzelam! Ręce do góry! Bąki na czacie.
Zapomniałem, ale szanuję, że mi tak nie odcisnęliście, żeby to ten... To... Oj! O! Reality show! Gdzie ty trzymałeś tą skrzynię albo tą wódkę? Boom headshot! Boom headshot! Boom headshot! I love this game! Ooh.
Mateusz, przypomnij ile lat.
Kurwa mi pierdoli, jak gram na zębach. Ale mam plan. Sprytny. Kurwa mać.
Ej, dobra, mnie nie wrzuciło, co jest? Jestem w samolocie.
No bo ty chciałeś być w Waksisach.
Jestem, jestem, dobra.
Kurde, ja na rowerze jadę.
Lecę, kurwa. Lecę!
Ej! Nie żyję! Bogdan mnie zestrzelił z samolotu!
Bogdan was
Bogdan mnie zabił samolotem.
Ciebie też?
A Bogdan was wszystkich ujebał, co się dzieje?
Ja inną dywizją już biegnę.
Mam, mam lukę w sumie.
Po headzie B, rozjebię sobie łeb zaraz. Kim dla mnie Zefron? No nie wiem. Nikim.
Bo na B ich wyjeba, na wyjebaliśmy wszystkich.
Ja muszę sforsować, mam
Lepiej było B, też było.
Cześć Reality. Face, to jest platforma, na której gra się C S A mecze.
Chuj, idę pod Mateusza.
Bez?
Kurwiak, zły z z grzywą. Pokój, pokój!
Ale nie powiesz, kurwa!
Przeżywałem, sorry. Nie pierdol, nie pierdol.
Nie wiedziałem, że się da.
Nie. Wszystkich miałem, jak to nie siedzi.
Tu leżą do.
Kurwa, jestem... Czemu ja tego nie zachowałem? Miałem dzisiaj walkę z jednym pająkiem.
Cześć, prawie trzy lata współpracy, a tu dalej zero korzyści Sadge.
Nie wiem kiedy, nie wiem, możliwe, że mnie ukąsił ten pająk jakoś, kurwa, bo on... Najpierw było tak, że na pajęczynie się zaczął bujać i tak robił ciu, ciu, ciu. Możliwe, że mnie capnął, jak tak na pajęczynie latał, ja się nie, nawet nie zauważyłem, to już strasznie szybko latał na tym tym. Ale ja szybko, słuchajcie, co ten unik, wycofka, zrotowałem do yy, przedpokoju, znalazłem gumiany klapek, odwróciłem się o sto osiemdziesiąt stopni i tak kurwa na pełnej tu podjechałem go. I wiesz, i tam no co, no... Przypierdoliłem mu.
Dawid kurwa czeka do ostatniego momentu na wiatr.
Ta, on czeka kurwa.
Tak.
No zero wiatr.
No i chuj.
Wyjebał coś znowu.
I makaron się wydupcył. Warka. Znaczy tam kolacja na podłodze.
Wyjebał na kaloryfer, kurwa!
Zajebiście. Ale będzie grzało na, na, na następną zimę.
A on pod
Możemy zająć krótko, mogę sobie spalić okno chyba. Stoi, stoi na poręczu, pod iglu jest, pod iglu. W nogi dostał. To daleko gdzieś stoi, czekaj, spalę okno, co?
Okej.
No. O! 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 Co jest? Za kole? Ja cię pierdolę. To pewnie było, już widziałem jak to z popkiem.
Parkuję na ręczny pod bankiem Audi, wbiegałem do środka, czerwone kominiarki, podchodzę do kasy, kobieta celuje w pysk i mówię: Parkuję na ręczny pod bankiem.
Zajebisty pomysł miał, zajebisty pomysł miał. Na Epic Place. Pago gra w Source dwa, kropi przez bramę bambików. Ej, było to! Było to kiedyś, ja wiem co to jest! Poznaję te bloki. Nic nie stało, Wojtek, żartowałem. Co to dzwoni do Miurki Szeska, Wojtek? Możesz wytłumaczyć to?
Jego wyjebało z kanału. Przestań.
Ty widzisz, co się z tym komputerem dzieje, kurwa? Niebieskie ekrany się wyświetlają, kurwa, cały czas.
Tak jest. Takie życie.
Kurwa.
Żeby życie miało smaczek, raz niebieski ekran, raz yy, tego.
Co masz do powiedzenia? Wiesz, jaka to jest marka?
Ja jestem jedynką? Okej.
Tak, ja jestem trójką.
No nie, za dużo ich tu jest.
Dwójka to Pago bodajże, a Sajo to czwórka. Tylko że koniec końców jak do ciebie dojdę, to ja nie, tak nie widzę, czy... A to ty jesteś, widzę teraz. W bunkrze jesteś, nie? Paweł, Paweł. Nie, Pago. Pago, jesteś w bunkrze?
Zanożowałem typa, tak, siedział w bunkrze obok mnie, myślałem, że to mój chyba.
Biegnę, biegnę.
A tu mam tego, żeby nie było, że to, wiesz, fake czy coś. Normalnie. Tu są, wiesz, dziurawe przewiewne.
Co się dzieje?
Grube jakby też... Po...
Rorororo. pięć złotych. Hej Pongo, podpisalbyś profila na Steamie za pięć złotych na browca, pozdro, H T T P S steam community kropka com ukośnik profil ukośnik.
Spierdalaj mi! A, no jasne. Oczywiście. Omen, Omen by H P, ale wygląd też ma znaczenie. Design, ekran, detale. Jo, jo, gamingowy laptop on piętnaście. Dowiedz się więcej. Benz. Bo jesteś... O kurwa.
Było troszkę mniej, no ale słuchaj, Paco, wiedzy ci nie brakuje, sam grasz bardzo dużo, były profesjonalny zawodnik na scenie polskiej, wybitna znajomość granatów, świetny game sense, genialny movement, poruszanie się po drabinie, no mógłbym tak w nieskończoność, także wierzę, że dzisiaj dasz radę.
Tak jest. Ale Kubik.
Chciałbym cię mydlić mydełkiem fa. Byłoby tak fajnie. Siaba daba da. Wciąż cię całować, pieścić po tym czułku. Byłoby tak fajnie. Siam pam ram pam pam. Ty i ja, ty i ja, ty i ja. Mydełko fa. Ru, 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 ru. Ja? Ja jestem po dwóch espresso dzisiaj. Pixel! Pixel, ty fiucie! Jak mnie słyszysz?
Gdzie ty odlatujesz?
Lecimy na Domini kurwa kany.
Jakbym usłyszał takiego pilota w swoim samolocie, to nie wiem, co bym zrobił.
Awaryjne lądowanie. Trzymajmy się ramy. O kurwa.